Cześć, ja jestem Wilam. Ostatnio dostałem możliwość przetestowania kamerki do wideorozmów ze średniej półki cenowej i jest nią Redragon Apex. Ja od ponad pięciu lat używam tego samego laptopa z tragiczną kamerką. Postanowiłem, że sprawdzę, czy i o ile lepsza jest matryca w Redragonie. Zapraszam do testu.
Apex przychodzi w czarnym pudełku z licznymi czerwonymi akcentami. Jego zawartość to przede wszystkim kamerka z wbudowanym stupięćdziesięciocentymetrowym przewodem. Oprócz tego znajdziemy mały statyw i instrukcję.
Redragon Apex z wyglądu nie jest tak agresywny jak pudełko.
Kamerka w większości została wykonana z matowego, ciemnego tworzywa przeciętnej jakości. Na froncie znajduje się błyszczący panel z dwoma otworami mikrofonów. W centralnej części obecna jest matryca C M O S, nagrywająca w maksymalnej rozdzielczości Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę.
Jest też czerwona dioda sygnalizująca rejestrację obrazu, jednak według mnie brakuje tutaj jeszcze jakiejś fizycznej osłonki na oczko kamery.
Główna część Apexa została połączona na stałe z podstawą w formie klipsa. Połączenie nie jest sztywne, można regulować kąt i obracać kamerę. Uchwyt jest ok, chodzi sztywno, a części, które stykają się z monitorem, telewizorem bądź laptopem, są pokryte gumą. Klips w dolnej części ma typowy fotograficzny gwint, a więc jedną czwartą cala.
Jak wspominałem na początku, w zestawie znajdziemy jeszcze mały statyw kiepskiej jakości.
Mimo to bez większych problemów powinien poradzić sobie z utrzymaniem Apexa. Na plus, że dziewięciocentymetrowe nóżki wydłużają się o nieco ponad pięć centymetrów. Przechodząc do nagrywania, to pochwalę jasność, dobre odwzorowanie kolorów i małą ilość szumów. To, co mnie denerwowało, to przede wszystkim praca autofokusa, ale też balans bieli.
Kąt widzenia nie jest zbyt szeroki, więc aby zmieścić więcej osób w kadrze, trzeba się odpowiednio odsunąć.
Przy optymalnych warunkach jakość nagrywanego obrazu jest nieporównywalnie lepsza niż w starym laptopie M S I. Redragon radzi sobie dobrze, kiedy pomieszczenie jest równomiernie naświetlone, a osoba nagrywana zbytnio się nie rusza. Mocniejsze oświetlenie twarzy skutkuje problemami z prześwietleniem. Ten problem jest dość łatwy do rozwiązania, bo zwykle wystarczy przybliżyć lub oddalić, ewentualnie zmienić jasność źródła światła na pierwszym planie.
Jest to mniej denerwujące niż ciągła zmiana ostrości, nawet przy najmniejszych ruchach.
Dla przykładu, autofokus gubił się przy ruszaniu głową, a kiedy w pokoju światła było mniej, to ostrość była zmieniana nawet przy zmianie treści na ekranie monitora.
Z jasnością, czyli oświetleniem, można coś zrobić, jednak to ostrość jest trudniejszym przeciwnikiem, ponieważ mało który program do wideokonferencji pozwala na manualne zarządzanie fokusem.
Funkcja Plug and Play sprawia, że po podłączeniu do komputera Apex od razu działa. Nie jest wymagane żadne dodatkowe oprogramowanie. Zawsze to doceniam, ale tu przydałby się jakiś oficjalny sterownik, w którym można by było zmienić ostrość manualnie, tak jak to ma miejsce na przykład w Windowsowej aplikacji aparatu.
Po kilkunastu minutach nagrywania kamera robi się ciepła, ale nie parzy, tak więc nawet w upalne dni nie powinna ona mieć problemów z przegrzewaniem się.
Mikrofony w kamerce Redragon Apex radzą sobie naprawdę nieźle. Poza tym mamy tu nawet jakiś efekt stereo. Co prawda usłyszeć można lekkie cykanie, jednak ogólnie jestem zadowolony z tego, jak ta kamerka nagrywa dźwięk.
Podsumowując, Redragon Apex to nie jest zbyt udany produkt, bo kuleje jego fundamentalna funkcja.
Po kamerce Plug and Play spodziewałem się bezobsługowego użycia. Tak niestety nie jest, bo autofocus zostawia wiele do życzenia. Kamerka w starym laptopie, mimo że tragiczna, to w wielu sytuacjach wypadała lepiej od testowanego Apexa.
Z plusów wymienię naturalne kolory i dobry mikrofon.
Kiedy ostrość zostanie ustawiona poprawnie, to jakość obrazu wypada korzystnie. Nagranie będzie ładne, płynne i szczegółowe. Jednak przez problemy z podstawową funkcją, niestety Redragona Apex nie mogę polecić.
Na koniec zaproszę do strony retest kropka com kropka p l, mojego Instagrama i Facebooka. Za wszystkie łapy i suby serdecznie dziękuję. Dzięki też za uwagę. Do następnego. Cześć!